Wilk i echo lasu. W głębi starego boru żył wilk o imieniu Ciernisty. Był duży, silny i słynął z tego, że lubił budzić strach. Uważał, że kto wystraszy innych pierwszy, ten jest bezpieczny. Dlatego każdej nocy, gdy księżyc wspinał się na niebo, Ciernisty wychodził na polanę i wył tak głośno, że ptaki podrywały się z drzew, a zające zastygały w norach. Niech las wie, kto tu rządzi, powtarzał z dumą. Ale prawda była inna. Pod maską siły krył się strach. Strach, że ktoś kiedyś zaszkodzi jemu. Zamiast szukać przyjaciół, uczył się odstraszać wrogów, choć tych wcale nie było. Pewnej nocy księżyc był wyjątkowo jasny, a powietrze nie niosło ani jednego szelestu. Las wyglądał jak zaczarowany. Ciernisty uznał to za świetną okazję, by wyć jeszcze głośniej niż zwykle. Wspiął się na wielki głaz, nabrał powietrza i zawył tak potężnie, że jego własny głos odbił się od skał i drzew. I wtedy usłyszał coś, czego się nie spodziewał. Echo nie brzmiało jak on. Brzmiało jak drugi wilk. Wilk wściekły. Wilk przerażony. Wilk gotowy do walki. Ciernisty zamarł. Kto tam jest? Kim jesteś? Krzyknął. Echo zwróciło mu ten sam krzyk, ale z podwójną siłą. Wilk poczuł, jak po jego grzbiecie przebiega dreszcz. Nigdy wcześniej nie usłyszał takiego głosu. Nigdy też nie czuł tak nagłego lęku. Spróbował zawyć ciszej, echo wróciło łagodniejsze. Spróbował szepnąć. Echo wyszeptało to samo. Spróbował zamilknąć. Las również zamilkł. Wtedy po raz pierwszy zrozumiał, że ten drugi wilk, który go tak przeraził, to był on sam. To była odpowiedź świata na jego własną agresję. Nazajutrz Ciernisty nie wył już na polanie. Chodził między drzewami cicho, jakby pierwszy raz je naprawdę widział. Zauważył wiewiórkę śpiącą na gałęzi, królika chrupiącego korę i sarenkę pijącą wodę ze strumienia. Żadne z tych stworzeń nie było jego wrogiem. To jego własne wycie tworzyło wrogów tam, gdzie nie było zagrożenia. Wieczorem usiadł na kamieniu, na którym zwykle wył. Popatrzył na księżyc. Nabrał powietrza. I zamiast wyć, cicho westchnął. Tym razem echo odpowiedziało mu spokojem. Od tej chwili las stał się dla niego innym miejscem. Nie był areną, na której trzeba zastraszać, ale przestrzenią pełną istot, które, tak jak on, chciały po prostu przetrwać i żyć.
Ciernisty nigdy już nie próbował straszyć lasu. Zrozumiał, że agresja wraca tam, skąd przyszła. Zawsze do tego, kto ją wysłał. A echo stało się jego nauczycielem, które w jednej nocy pokazało prawdę o nim samym. Morał. Agresja wraca do tego, kto ją wysłał.